Torba plastikowa czy papierowa? Pamiętaj, że każdego dnia masz wpływ na środowisko, dlatego wybieraj produkty, które powstają z recyklingu.
I mamy takie przykłady w Małopolsce innowacyjnych firm, które wdrażają nowoczesne technologie polegające na tym, że produkty przez nich wprowadzane na rynek normalnie stałyby się po zużyciu tego produktu te opakowania odpadami. A te firmy mają już takie technologie, że te opakowania z wprowadzonych produktów zawracają ponownie do produkcji, z których powstają nowe, gotowe produkty. To wpisuje nam się w trend symbiozy gospodarczej, które województwo małopolskie stara się wspierać.
Codziennie każdy z nas produkuje ogromną ilość śmieci. Plastik może rozkładać się od 100 do 1000 lat, dlatego materiały oraz surowce powinny pozostawać w obiegu tak długo, jak jest to możliwe.
Mieszkańcy Małopolski, mieszkańcy Krakowa będą mogli zużyte opakowania HDPE oddać do wyznaczonego punktu ze świadomością, że zostaną one po raz kolejny wykorzystane i tym samym przyczynimy się do ograniczenia powstawania odpadów niepotrzebnych i równocześnie będziemy ograniczali zasoby produkcyjne, które potrzebne są do pozyskania surowców w procesie produkcyjnym. Opakowania, które po raz pierwszy trafiły na rynek konsumencki, trafiają ponownie do naszej firmy i są przetwarzane w postaci granulatu pokonsumpcyjnego. Z takiego granulatu wytwarzamy po raz kolejny opakowania, które jakościowo i parametrami technicznymi są dokładnie takie same jak te wytworzone z surowca pierwotnego.
W tym roku zrób coś dla siebie i świata. Ekopostanowienie to dobry pomysł. Zwracaj uwagę, gdzie wyrzucasz śmieci i używaj materiałów, które możesz wykorzystać. Bądź świadomym konsumentem i wybieraj produkty z recyklingu. Ewelina Dziuba-Krajewska, Telewizja EkoMałopolska.